Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Terrarię Hardcore Expert. I ogólnie wyszła nowa aktualizacja, aktualizacja 1.3.3. Jest to właśnie jedna z tych aktualizacji, które coś tam wnoszą, ale niewiele, czyli coś, co jest miłe dla oka, jakieś tam zmiany, parę rzeczy dodanych. No i to właściwie tyle. Ja mam tutaj w tle changelog odpalony. Wydaje mi się, że coś tutaj mogę sobie zerknąć i o czymś powiedzieć, ale na początku chciałem wspomnieć, że od razu po wejściu do świata i po pójściu na pustynię zauważyłem, że wszystko się robi takie rozmazane, jest taki efekt właśnie, jakby wszystko się kołysało, nie wiem, tak na przykład jest coś nad ogniskiem w tym dymie, takie załamanie ogólnie występuje teraz na pustyni. Widzicie, że te kontury tutaj tych bloczków się poruszają, no nie powiem, bardzo ciekawy efekt. No i na razie dopiero tyle zauważyłem. Co będziemy sobie mogli zobaczyć, no to mam nadzieję, że zobaczę. Ja teraz tak sobie zerknę. No i pierwsza najważniejsza zmiana to jest to, że zostały dodane burze piaskowe. Nie wiem, na jakiej zasadzie one będą tutaj występowały, czy w jakichś godzinach, raczej nie wtedy, kiedy będzie deszcz przecież, nie? No i zamieć, zamieć, zamieć. Zamieć występuje na biomie śnieżnym, więc ma teraz nowy ogólnie efekt. No, zobaczymy sobie, jak będzie deszcz, to może pójdziemy. No i właśnie to jest teraz w kolejności, tu jest to, o czym teraz mówię, właściwie mówiłem przed chwilą, czyli mają teraz pustynię i Underworld, czyli piekło. Ma teraz nową taką animację jakby ciepła, że po prostu jest coś nagrzane i w ogóle. No i to właściwie tyle. Do tego jeszcze, co zostało dodane. Został dodany nowy set, Forbidden Armor Set i właściwie nie wiem jeszcze, jak go <laughs> zdobyć. Nigdzie nie jest podane, bo właściwie nagrywam parę minut po tym, jak wyszła aktualizacja. Jeśli będziemy sobie go mogli zrobić, to zrobimy. Liczę na to, że wiki i tak dalej zostanie zaktualizowane w tym czasie. No i w każdym razie mamy nowy secik do zebrania. Do tego rzecz ciekawa, jest Ancient Horn, czyli starożytny róg. I jest w nawiasie napisane, że tu jest już mount nowy, bazyliszek. Ciekawe, jak go będzie można zdobyć. Mam nadzieję, że również będziemy mieli okazję. Do tego jeszcze jakiś Onyx Blaster, o którym w sumie też nie za wiele wiemy. No i mamy tutaj jeszcze parę broni, Spirit Flame, jakiś, nie wiem, ogień duszy, Pocket Mirror. No, Lusterko do kieszeni. No wiecie, takie. Do tego mamy jeszcze klątwę Gina, cokolwiek to jest. Może to są jakieś efekty na Vanity czy coś, żebyśmy mogli sobie ubrać. Propos Vanity, no to został dodany strój Lami. Lamie dopiero występują na hard mode, więc sporo do tego czasu, a może nawet nie tak sporo zostało. No i tak samo został dodany jeszcze jakiś Ancient Vanity Set. W sumie za wiele mi to nie mówi, więc no w każdym razie nowy Vanity Set podobny, na podobnej zasadzie co właściwie ten nasz Sunflower, który w sumie już został dodany kawał czasu temu, ja dopiero teraz go zdobyłem. No i jeszcze tu widzę, że jest na przykład Desert Spirit Lamp, nowa lampa, Magic Sand Dropper, o to może być ciekawe, jakaś wyrzutnia magicznego piasku, <laughs> cokolwiek to jest. Została dodana nowa muzyka, znaczy ten Music Box, o, od Burzy Piaskowej. Aha, bo nie wspomniałem, Burza Piaskowa od teraz właśnie ma jakiś swój soundtrack, nową muzyczkę własną. Może być ciekawie. No i w sumie z tym się też wiąże to, że zostały dodane nowe banery. No i co dalej, bo to w zasadzie są wszystkie nowości, są też zmiany. Tutaj Sand Poacher to jest ten taki wielki jakiś skorpion czy coś tego rodzaju. Daje debuff Venom, czyli ten taki, to jest to takie późniejsze, lepsze jakby zatrucie, o, które na nas pająki w sumie nakładają. Dune Splicers, aha, no jakieś moby również mają więcej HP i defensa oraz są bardziej agresywne. Do tego został dodany nowa animacja kopania bloków, co? Coś nie bardzo, nie wiem, może jakichś szczególnych bloków? W sumie jest jakaś różnica. Nie wiem. Na razie nie widzę. <laughs> Może to przez to, że tutaj jest ten biom pustynny i jest to wszystko nagrzane tutaj, bo w końcu pustynia, nie? No i właściwie to tyle. Jeszcze zwiększono tam spawn rate w pustyniach tych tam właśnie pod ziemią. No i to coś tam jeszcze na multi dodano. Bug fixów nie będę czytał. Tak jak mówiłem, jest to aktualizacja, która nie wnosi za wiele, ale jak już coś wnosi, no to jakieś tam ciekawe takie miłe dla oka zmiany. No i jeszcze zostały dodane nowe Vanity oraz nowy armor. Najbardziej mnie ten armor z wszystkiego interesuje, bo powiem wam, że od zawsze chciałem mieć zbroję na Throwera i jeśli się okaże, że to jest zbroja dla Throwera, no to Wielkie brawa, Relogic. No i właściwie tyle. Jeśli chciałem... Dzisiejszy odcinek jest 34. odcinkiem i właściwie ta aktualizacja spadła mi jak z nieba, ponieważ chciałem zrobić jeszcze jakiś odcinek przed Wall of Fleshem, ale to miał być taki nieszczególnie jakiś ciekawy odcinek. Chciałem przede wszystkim iść sobie na dżunglę. I właściwie to sobie zrobimy jeszcze, ponieważ musimy zrobić sobie domek na przyszłość po prostu, na hard mode dla Witch Doctora, tak żeby mógł nam sprzedać te skrzydełka. Właściwie jest tam trochę na tej dżungli drzew, no wszystkie wyciąłem, chociaż tu się jeszcze znajdą. To tam coś będzie. Zrobimy z tego, co będziemy mieli tam do dyspozycji. Aha, jeszcze chciałem przeprosić, w sumie to już mówię po fakcie, bo <laughs> trochę minęło czasu odcinkowego, ale trochę mój głos może się wydawać dziwny, bo spałem i jakoś tak wyszło, że wstałem, wyszła aktualizacja, kilka rzeczy wyszło wszystko naraz. No i pospieszyłem tak, żeby było jak najszybciej. No i nagrywam. Mam nadzieję, że w jakiś tam sposób przybliżyłem wam aktualizację, chociaż nie było też za bardzo czego pokazać, bo część z tych rzeczy występuje na hard mode. Do części jeszcze nie mamy dostępu, a chodzenie ślepo tam po tych underground desert to tak no średnio. Wolałbym, żeby już wszystko było wiadomo na wiki co do nowej zbroi i tym podobnych rzeczy, a dopiero później sobie zobaczymy, jak to zrobić i zrobimy to faktycznie, bo przyszły odcinek z Wall of Fleshem będzie 35. odcinkiem, czyli będzie dłuższy, to będziemy jeszcze mieli czas, żeby sobie parę rzeczy ogarnąć. Więc mam nadzieję, że w sumie zdążę sobie z wszystkim, nawet nie muszę mieć nadziei na to. Jeszcze chciałem tam w przyszłym odcinku na pewno popoprawiać sobie platformę, bo ktoś jak słusznie zauważył, ta platforma może się wydawać długa, ale tak naprawdę ten świat jest mały, więc wolałbym mimo wszystko być przezorny i jeszcze tam trochę dobudować, ale tak wiecie, już migusiem na przyspieszeniu, tak żeby już nie wyprowadzać was z tego toru, bo najważniejsza w przyszłym odcinku będzie sama walka z Wall of Fleshem oraz wczesny hard mode. No i Jungle Baty inne atakują, ja jeszcze muszę trochę drewna pozbierać. Nie mam dasha. Musiałem sobie ubrać dash. Adam. No, Adam, lol. <laughs> Ja jestem Adam. No i pytanie, gdzie zrobimy sobie ten domek? Wiecie co, nie może to być blisko, znaczy daleko od... No specjalnie <laughs> daleko, bo jak będzie daleko, no to możemy zginąć od tych takich mobów hard mode'owych już, od żółwi i tym podobnych rzeczy, więc może jakoś blisko, tak żebyśmy za daleko nie musieli chodzić. No więc... No, podłoga, niech będzie podłoga. Może nie aż taka. Dobra, niech będzie już. Weźmiemy sobie to teraz.
To może być taki domek na odwal się, bo co nam zależy. To jest tylko w tym celu, żeby po prostu zebrać sobie skrzydełka. On nie musi ładnie wyglądać. Pochodnia. No i może być. Nie może być. To co? Czego jeszcze brakuje? Ściany gdzieś. Jest też opcja, że jesteśmy za blisko corruption. To bym musiał chyba jednak na prawo bardziej. No i fail to teraz demontowanie domu. Zrobimy trochę dalej, no na przykład tutaj. Raczej corruption się tak nie rozprzestrzeni, żeby tutaj już objęło swoim zasięgiem te tereny. Przed końcem odcinka. No, działa. Czyli to jednak ten corrupt zawadzał tam. Witch Doctor. Dobra, on już sobie tutaj będzie. Ja jeszcze zajrzę tam na pustynię sobie, bo jeśli teraz występuje w tym momencie akurat ta burza piaskowa, no to fajnie byłoby ją pokazać. No. Wyszła nowa aktualizacja, więc jeszcze jest okazja, żeby wszystkiego się dowiedzieć. No niestety żadnej burzy tutaj nie ma. A pod ziemią? A pod ziemią, no cóż, antlejony jurny jak przed laty. Więc raczej nic się nie zapowiada na to, żeby tu była burza piaskowa. No to może innym razem. Dobra, więc to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia, no i cześć.